Siema, ja jestem Perła i to jest kolejny film na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę wam modyfikacje samochodów strażackich, między innymi Scanii, ale Renault też się znajdzie. Oglądajcie, oglądajcie i oceniajcie. Przejdziemy się tutaj po okolicy, zobaczycie, jak między innymi jeździ, czy nie ma żadnych błędów w kierowaniu tymi pojazdami. Pokażę wam jeden błąd, który znalazłem na jednej ze Scanii. Jest to Scania, właśnie tutaj ta pierwsza stojąca, ale po kolei zaparkujemy tą renówkę. Teraz przesiadamy się na Scanię. Niedługo w filmach z Farminga 17 zobaczycie różne zdarzenia, które będę wam pokazywał z modyfikacjami, które wam właśnie tutaj przedstawiam. Dojdą też pewnie nowe modyfikacje, ale też je będę prezentował. Nie piszcie do mnie, czy wyślę wam link do tych modyfikacji, gdyż modyfikacje nie są moje. Ja ich nie tworzyłem. Znalazłem je na różnych grupach z farminga. Na różnych grupach ratowniczych, na których prezentowane są takie modyfikacje. Między innymi są to grupy Robstena. Niektóre modyfikacje znajdują się u Robstena. Modyfikacje z manami, które wam pokazywałem z tymi reskinami. Jedne są mojego znajomego, który dla mnie je tworzył z tymi godłami i te reskiny dla mnie kolega tworzył, a różne inne rzeczy to tworzą moderzy. To tworzą moderzy i ja je pobieram i prezentuję wam je w filmie. Więc nie pytajcie o link, tylko sobie poszukajcie. Do karetek tak samo znajdują się na grupach o farmingu ratowniczych. O, tutaj już widzimy pierwszy błąd. Przy szybkich skrętach samochód driftuje nam.
I to jest najlepsza modyfikacja. Posiada ona otwieralne skrytki. Zobaczcie, posiada on ta modyfikacja otwieralne skrytki. Ta modyfikacja posiada dwa błędy. Jedne to jest świecące się lampy z tyłu, a drugi błąd to jest mały niedomalowany szczegół, ale jak na modyfikację jest fajna. Zamknę rolety i pokażę wam ją w jeździe. O, i ta Scania właśnie tutaj ma jeszcze wnętrze. W niektórych modach, które prezentuję, wnętrz nie ma, albo są wnętrza, ale z odwróconą kamerą. Jeżeli znacie na to jakąś modyfikację, która odwraca kamerę w środku, to wyślijcie mi ją w komentarzu, link do niej, albo do mnie na skrzynkę mailową. No i to by było na tyle w tym filmie. Jak już mówiłem, niektóre Scanie znajdują się w tym paku na 3000 subskrypcji u Robstena. Ta się tam nie znajduje. Szukajcie jej na grupach z farminga. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i komentarz. Jeżeli jesteście nowi na kanale, zostawcie subskrypcję. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.